Większość nowych osób na rynku kryptowalut niepotrzebnie traci pieniądze podczas swoich pierwszych zakupów. Dlatego w dzisiejszym wideo dowiesz się nie tylko, w jaki sposób kupić swoje pierwsze kryptowaluty w sposób prosty oraz szybki, natomiast pokażę Tobie także, w jaki sposób ominąć zbędne prowizje, tak aby w Twojej kieszeni zostało jak najwięcej. Użyjemy do tego giełdy kryptowalut Binance i za kilkanaście minut będziesz miał swoje pierwsze kryptowaluty na swoim koncie, więc zaczynamy. Aby kupić swojego pierwszego bitcoina, czy też swoje pierwsze kryptowaluty, potrzebujesz mieć konto na giełdzie krypto i największą giełdą kryptowalut na świecie jest giełda Binance i dziś możemy także powiedzieć, że jest giełdą najbardziej zaufaną, ponieważ jest tutaj najwięcej klientów. Mamy ponad 243 miliony osób, które się tutaj zarejestrowały. Jeżeli jeszcze nie masz konta na giełdzie Binance, poniżej znajdziesz link partnerski, a jeżeli oglądasz na laptopie lub na telewizorze, teraz możesz zeskanować swoim smartfonem kod QR. Po kliknięciu w ten link zostaniesz przeniesiony na tę stronę i jeżeli chodzi o rejestrację, nic prostszego. Wpisujesz swój e-mail, następnie na twojego maila zostanie wysłany kod, który kopiujesz i wklejasz tutaj. Następnie ustalasz hasło, upewnij się, że jest to hasło dość mocne i hasło, którego jednak nie powielasz na innych platformach. Gratulacje, konto założone. Lecimy dalej. System automatycznie przyniesie Ciebie na stronę weryfikacji i tutaj sprawa znów bardzo prosta. Wybierasz kraj, gdzie jesteś rezydentem, następnie przygotuj jakiś dokument oraz wypełnij poniższe dane. Ten proces zazwyczaj zajmuje dosłownie kilka minut, łącznie z zatwierdzeniem Twojej weryfikacji. Natomiast jeżeli do giełdy dołącza się w jakimś momencie bardzo dużo osób i Ty także do nich należysz, ten proces może potrwać nieco dłużej, więc spokojnie. Następnie klikasz Continue i uzupełniasz narodowość, imię, nazwisko oraz datę urodzenia. Ja już mam swoje konto dawno temu zweryfikowane i nie mogę założyć drugiego konta. Następnie będziesz musiał potwierdzić swoją tożsamość poprzez skan swojego dokumentu oraz zrobić sobie selfie. Kilka minut i lecimy dalej. Następnie warto zabezpieczyć od razu swoje konto. Możesz zmienić sobie język. Tutaj w prawym górnym rogu wpisujesz język polski oraz na początek zazwyczaj są dostępne jakieś bonusy, tak jak w tym przypadku, więc jeżeli się zweryfikujesz, później dokonasz jakiejś wpłaty Twoich euro czy też złotówek, będziesz prawdopodobnie kwalifikować się na odbiór chociażby voucherów na zniżki na opłatach. Gdzie tego szukamy? W prawym górnym rogu najeżdżasz tutaj, następnie klikasz Centrum Nagród i tutaj zauważ, że w tym momencie masz trzy proste zadania, jak weryfikacja, czy też wpłata co najmniej 10 dolarów, czy też twój pierwszy trade, twój pierwszy zakup, do czego zaraz przejdziemy. Jednak weź pod uwagę, że tuż po rejestracji warto zrobić to w ciągu 14 dni, jeżeli masz ochotę zakwalifikować się na te nagrody. Nic prostszego, jeżeli wykonasz te zadania, wracasz do centrum nagród i po prostu odbierasz vouchery dla siebie. Natomiast, aby zabezpieczyć Twoje konto, znów prawy górny róg, najeżdżasz, idziesz w ustawienia, następnie po lewej stronie wchodzisz w zakładkę konto i wchodzimy w bezpieczeństwo. I tutaj absolutne minimum, jakie warto wykonać, jest to aplikacja uwierzytelniająca, taka jak Google Authenticator. Więc w jaki sposób ją włączyć? Najpierw musisz ściągnąć tę aplikację na swojego smartfona. Jeżeli już to zrobiłeś, klikasz tutaj zarządzaj. Następnie klikasz włącz aplikację Authenticator. Mamy kolejny kod, który został przesłany na maila, wklejamy ten kod. I teraz sprawa ultra istotna. Zanim sparujesz swoją aplikację ze swoim kontem na Binance, zrób screenshota tego kodu QR oraz tego kodu pisanego. Następnie tego screenshota wydrukuj i usuń ten plik ze swojego komputera czy też ze swojego smartfona. Jest to bardzo istotne, ponieważ jest to gwarancja backupu, czyli ponownego dostępu do Twojego konta, jeżeli na przykład zgubiłbyś swojego smartfona. Dosłownie kilkanaście sekund roboty, a uwierz mi, daje Ci to spokojną głowę na przyszłość. Jeżeli nie możesz tego wydrukować, to chociaż przepisz ten kod tutaj. Jeżeli to zrobiłeś i tylko wtedy wchodzisz w aplikację Google Authenticator, klikasz ten plusik, następnie możesz albo wpisać ręcznie ten kod, albo zeskanować kod QR. Ja zeskanuję. Pojawia się kod w aplikacji, klikam dalej, następnie ten kod, który właśnie się tutaj pojawił, przepisuję. Klikam wyślij, voila, zabezpieczenie zostało dodane. Jeżeli masz ochotę, co rekomenduję, warto włączyć także inne zabezpieczenia. Teraz jednak przechodzimy do wpłaty naszych walut fiat, czyli złotówek i euro na giełdę. Aby wpłacić Twoje złotówki czy też euro, w lewym górnym rogu klikasz kup kryptowaluty i następnie wybierasz wpłać fiat. Na początku tutaj wybierasz walutę, jaką chcesz wpłacić. Jeżeli mieszkasz w strefie euro lub nawet mieszkasz w Polsce, ale masz rachunek w euro, możesz zrobić przelew SEPA. I w zależności od tego, czy Twój bank obsługuje szybkie płatności, możesz to zrobić zaledwie za 1 euro, jednak zazwyczaj w przypadku większości banków przelew SEPA zajmuje od 1 do 3 dni roboczych. Jednak wiedz, że transfer euro na giełdę Binance przelewem SEPA jest opcją bardzo tanią. Zauważ, mówimy tutaj o 1 euro lub ewentualnie nawet o 0,3 euro. Możesz także wpłacić euro bezpośrednio kartą, jednak zauważ, że masz tutaj 2% opłatę, czyli jest to opłata zdecydowanie najwyższa, plus opłatę za przewalutowanie jeszcze w Twoim banku. Jest także opcja wpłaty poprzez ZEN, mamy tutaj 1% prowizji. Natomiast jeżeli mówimy o złotówce, tutaj mamy wpłatę poprzez ZEN tylko i wyłącznie. Za chwilę pokażę jeszcze jedną opcję. Tutaj opłata wynosi także 1%.
Osobiście uważam, że warto zaopatrzyć się w kartę Zen, ponieważ Zen pozwala na darmowe wypłaty naszych walut fiat, czyli euro czy też złotówek z giełdy. Ja osobiście korzystam z Zena do wypłat praktycznie cały czas na obecną chwilę, ponieważ oczywiście te prowizje mogą się zmieniać, jednak na obecną chwilę wypłaty poprzez Zen są po prostu darmowe. Jest to opcja najszybsza oraz najtańsza. Moim osobistym zdaniem 1% prowizja jest to maksymalna prowizja, jaką warto akceptować na rynku kryptowalut. Wszystko powyżej oznacza, że po prostu raczej jesteśmy leniwi. Możemy zdecydowanie pewne rzeczy robić taniej. Jeżeli 1% prowizji dla Ciebie jest ok, jeżeli chodzi o wpłatę złotówek poprzez Zen, pokażę Ci, w jaki sposób to zrobić. Klikamy kontynuuj. Jeżeli robisz to pierwszy raz, wystarczy połączyć swój numer telefonu z aplikacją i z kontem, dosłownie znów minuta roboty. Następnie, jeżeli jest to już połączone, wpisujesz kwotę, jaką chcesz wpłacić. Powiedzmy, niech to będzie 1000. Jak widzisz, 1% prowizji 10 zł. Na moim koncie powinno wylądować 990 zł. Klikam kontynuuj i w aplikacji Zen potwierdzam chęć wpłaty na giełdę Binance. Klikam potwierdź. Kilkanaście sekund i złotówki już są na moim koncie. Proste, bardzo proste. Wiesz już, jak wpłacić złotówki czy też euro na giełdę Binance. Teraz pokażę Ci trzy sposoby, trzy metody, w jaki sposób kupić kryptowaluty oraz za chwilę dowiesz się, która z nich jest najbardziej optymalna i najlepsza w większości przypadków. Pierwsza metoda jest to szybki zakup kryptowalut. Wchodzisz w zakładkę po lewej stronie kup kryptowaluty i następnie zakładka kupno i sprzedaż. Wybierasz kup i zauważ, że te 990 zł faktycznie jest na moim koncie. I powiedzmy, że za 500 zł chcę kupić jakąś kryptowalutę. Czyli tutaj w pierwszym boksie wybierasz walutę, jakiej chcesz użyć do zakupu kryptowalut, a w drugim boksie wybierasz kryptowalutę, jaką chcesz kupić. I zauważ, możesz kupić bezpośrednio Bitcoina, Ethera czy też inne altcoiny, jest ich tutaj mnóstwo, lub możesz sobie kupić USDC, czyli stablecoina, po to, aby później kupować na rynku spot. Jednak zauważ jedną ciekawą rzecz. Jeżeli chciałbym teraz kupić za moje złotówki stablecoina, a stablecoiny USDC czy USDT są to stablecoiny oparte o dolara, czyli ich wartość powinna być mniej więcej równa wartości dolara w złotówkach, to zauważ, że kurs tego stablecoina to 4,10. Natomiast jeżeli chciałbym kupić kartą, kurs wynosi 4,26, więc widzisz, że różnica jest znacząca. Natomiast można jeszcze taniej i to właśnie tutaj zazwyczaj sporo nowych osób popełnia błędy. Ta opcja jest to opcja naprawdę najszybsza oraz najprostsza, ponieważ wystarczy wpisać, ile złotówek chcesz wydać, system automatycznie przelicza, klikasz kup, teraz wystarczy kliknąć potwierdź i kryptowaluty znajdują się na Twoim koncie. Zróbmy to samo z, powiedzmy, z Bitcoinem, czyli znów wpisuję, ile chcę wydać, niech to będzie 150 zł. System nam przelicza, ile bitcoina otrzymamy. Oczywiście mamy wybrane nasze saldo, klikam kup BTC i bitcoin, gdybym tutaj kliknął potwierdź, zostałby zakupiony. Prosto i szybko. Natomiast problemem tego rozwiązania jest to, że co nieco przepłacamy i możemy znaleźć nieco jednak lepsze rozwiązanie na tej giełdzie, które jest używane przez 95% osób, które są na rynku kryptowalut nieco dłużej niż kilkanaście minut. Jednak spokojnie, także jest to opcja dość prosta, czego za chwilę doświadczysz. Opcją zdecydowanie najlepszą, najkorzystniejszą jest zakup na rynku spot. I choć na początku te wykresy mogą wydawać się skomplikowane, spokojnie za chwilę pokażę Ci dokładnie, krok po kroku, jak tutaj kupić kryptowaluty i zobaczysz, że nie taki diabeł straszny, jak na początku się wydaje. Najpierw dlaczego ta opcja na rynku spot jest lepsza? Ponieważ tutaj już widziałeś, że zakup bitcoina jest to kurs około 390 tysięcy złotych na obecną chwilę, kiedy nagrywam ten materiał, a jeżeli chcemy kupić stablecoina, to w tym przypadku płacimy 4,10 za sztukę. Natomiast jeżeli wejdziesz na giełdę Binance na rynek spot, czyli wchodzisz tutaj w zakładkę Trade, czyli handluj, rynek spot, odpala Ci się ta strona, wejdziesz tutaj po prawej stronie w zakładki fiat, następnie wybierzesz walutę złotówkę lub ewentualnie euro, jeżeli faktycznie obracasz euro. Ja obracam złotówkami, więc zostaję przy złotówce. Zauważ, możemy za złotówkę kupić albo USDT, czyli też stablecoina opartego o dolara, możemy kupić bezpośrednio bitcoina lub ethera. I tak zauważ, w przypadku bitcoina cena to 388 tysięcy, więc o 2000 złotych taniej możemy kupić tutaj bitcoina, co oznacza, że kupimy go więcej za nasze pieniądze. W przypadku stablecoina także kurs to 4,08, a nie 4,10 i tutaj w tym przypadku jest to 0,5%. Moim zdaniem, jako że różnica trudności jest praktycznie znikoma pomiędzy jednym a drugim zakupem, warto w większości naszych ruchów na rynku kryptowalut posługiwać się właśnie handlem na rynku spot. I teraz w jaki sposób ten handel działa? Jeżeli handlujesz do złotówki, możesz kupić 3 kryptowaluty. Jednak jeżeli chcesz kupować inne altcoiny, które są dostępne na tej giełdzie, a jest ich kilkaset, na początek warto kupić stablecoina, czy to USDC, czy to USDT. W tym przypadku mamy dostępnego USDT, więc co należy zrobić? Masz dwie opcje. Możesz albo kupić od razu szybko, poprzez zlecenie tutaj market, czyli klikasz market, następnie wpisujesz, powiedzmy, chcesz wydać 100 zł, klikasz buy, voila, środki są na Twoim koncie. Zauważ, od razu mam 24,83 USDT na moim koncie. Jednak drugim rozwiązaniem jest wystawienie własnej oferty. Powiedzmy, że obecna cena, czy to USDT, czy Bitcoina jest dla Ciebie za wysoka, chciałbyś kupić taniej. Możesz wystawić własne zlecenie. Ja lubię to porównywać do Allegro, ponieważ jeżeli na Allegro masz jakieś dostępne produkty, które są w określonych cenach, pewnie często szukasz rozwiązania tańszego. I jeżeli byłaby taka możliwość zostawić własną ofertę, i są takie możliwości na tych platformach, tutaj dokładnie jest podobnie. Czyli zauważ, możesz wpisać sobie, że pasowałoby Ci równiutko po 4 zł kupić USDT, więc wybierasz limit, wpisujesz cenę i wpisujesz, ile chciałbyś USDT dla siebie nabyć. Powiedzmy 100 USDT, byłoby to 400 zł, klikasz Buy USDT. I w tym momencie Twoje zlecenie wylądowało tutaj w książce zleceń. Zauważ, że jest mnóstwo ludzi, którzy chcą kupić Tethera po 4084, 4083 i tak dalej, i tak dalej. I na tej liście także jest Twoje zamówienie. Możesz powiedzmy sobie, tak żeby to zobrazować, powiedzmy, że 4,08 jest to cena, która Ciebie interesuje, czyli nieco poniżej aktualnego poziomu, jaki jest na giełdzie. Wpisujesz 100 dolarów, klikasz buy i zauważ, tutaj pojawiła się kropeczka przy 4,08, czyli w tym momencie, jeżeli ktoś się znajdzie, kto będzie chciał sprzedać Tobie USDT po 4,08, te zlecenie zostanie zrealizowane automatycznie. Natomiast jeżeli chcesz anulować te zlecenia, schodzisz niżej i po prostu klikasz te tutaj kosze na śmieci i środki są odblokowane, te złotówki, i dalej możesz z nich korzystać. Natomiast załóżmy, że chcesz kupić dla siebie bitcoina, więc klikasz BTC do PLN, następnie zasada jest dokładnie taka sama. Możesz wybrać zlecenie market, czyli kupisz po obecnej cenie, jaka jest teraz na rynku, jeżeli ona Ci pasuje, wybierasz market, wpisujesz, ile złotówek chcesz na bitcoina w tym przypadku wydać, klikasz kup bitcoina i bitcoiny automatycznie już są na moim koncie. Bardzo proste, jeżeli chcesz wystawić własne zlecenie, na przykład chcesz kupić bitcoina po 380 tysięcy, możesz wpisać swoją cenę, następnie tutaj na dole możesz wpisać, za ile chcesz kupić, za 150 zł. System automatycznie przeliczy, ile tego bitcoina byś kupił po tej cenie, która Ciebie zadowala. Klikasz kup bitcoina i ponownie Twoje zlecenie ląduje tutaj w kolejce w książce zleceń. Jeżeli cena bitcoina spadnie do tego poziomu, Twoje zlecenie zostanie zrealizowane. Jeżeli cena do tego poziomu nie spadnie, to zlecenie będzie wisiało tak samo jak wisi często na Allegro aukcja kogoś, kto po prostu żąda za swoje przedmioty za dużo i nie ma nikogo, kto jest gotów za to zapłacić. Tutaj sytuacja wygląda dokładnie tak samo. Natomiast jeżeli interesuje Cię zakup altcoinów, wystarczy cofnąć się i wybrać pary do USDC czy też do USDT.
I zauważ, masz tutaj kilkaset różnych pozycji. Natomiast co jest ważne, aby zrozumieć, że każdy jeden zakup na rynku kryptowalut wygląda dokładnie tak samo na rynku spot. Czyli możesz wybrać zlecenie market, kupić od ręki lub wystawić własną cenę, własną ofertę. Mam nadzieję, że jest to bardzo zrozumiałe. Jest jednak jeszcze jeden sposób na to, aby kupić tutaj kryptowaluty, to jednak od razu spoiler, wciąż spot będzie opcją najlepszą. Trzecim sposobem na zakup kryptowalut na giełdzie Binance jest rynek P2P, czyli person to person, czyli inni użytkownicy giełdy wystawiają własne oferty na zewnętrznym rynku. Wchodzisz na handluj, następnie P2P i zauważ, że możesz wybrać albo kupno, albo sprzedaż, następnie wybrać walutę, niech to będzie złotówka i wybierasz krypto, którą chcesz kupić bezpośrednio. I zauważ, jeżeli chodzi o bitcoina, masz także podane ceny. I tutaj, niezależnie jaką kryptowalutę wybierzesz, najczęściej kurs wciąż nie będzie taki korzystny, jak jest właśnie na rynku spot. Natomiast mogą tutaj się zdarzyć także okazje, więc od czasu do czasu warto tutaj zajrzeć. I co ciekawe, w niektórych przypadkach, w przypadku niektórych sprzedających, zauważ, że masz dostępną opcję blika. Natomiast tutaj mamy także dodatkowe ryzyko, ponieważ giełda nie bierze odpowiedzialności, czy faktycznie ten człowiek, z którym wchodzisz w interakcję, dopełni swoich obietnic, czyli czy wyśle ci kryptowaluty po tym, jak mu za te kryptowaluty zapłacisz. Jednak to ryzyko możemy zminimalizować, jeżeli wybierzemy użytkowników, którzy nie są nowi, którzy są sprawdzeni. Zauważ, że są tutaj użytkownicy, którzy mają nawet 100% pozytywnych zleceń. Tych zleceń są tysiące, no i mają tutaj dwie takie odznaki, odznakę Pro oraz odznakę złotą, co sprawia, że to ryzyko naprawdę spada do minimum. No i jeszcze jeden minus, jeżeli chodzi o rynek P2P. O tyle, o ile jeżeli interesują Cię małe zakupy, małe kwoty, prawdopodobnie znajdziesz tutaj coś od czasu do czasu dla siebie, natomiast jeżeli chodzi o większe kwoty, tych zleceń po prostu będzie dużo więcej, ponieważ większość z tych sprzedawców nie może oferować dużych ilości w pojedynczych transakcjach. I zauważ, pojedyncze transakcje są to często kilkadziesiąt czy też kilkaset złotych, natomiast czasami te transakcje mogą dochodzić do kwot pięciocyfrowych. Jednak znów pytanie, czy ci sprzedawcy mają wystarczającą ilość danego towaru, w tym przypadku bitcoina, aby zaspokoić Twoje potrzeby. Podsumowując, zdecydowanie rynek spot jest to miejsce, w którym powinieneś być, jeżeli jesteś na rynku kryptowalut. I tutaj mały taki challenge dla Ciebie. Jeżeli startujesz i wpłacisz tutaj swoje euro czy też złotówki, Pobaw się trochę. Rób małe bardzo transakcje zakupowe. Wystaw kilka ofert własnych po cenie niższej niż obecnie jest, jednak także kupuj od ręki i tutaj zauważ, że nie muszą to być od razu duże kwoty. Nawet 25 zł jako kwota minimalna będzie wystarczająca, aby taką transakcję wypełnić. Wiesz już, jak kupić kryptowaluty na giełdzie Binance. Pytanie jednak, jak je sprzedać i później wypłacić z powrotem nasze środki na nasze konto. Ten temat dokładnie omawiam od A do Z w tym materiale, więc serdecznie zapraszam. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.